Przed 100 laty Uniwersytet im. Adama Mickiewicza w Poznaniu przyznał swój pierwszy doktorat honorowy Marii Skłodowskiej-Curie. Niestety okoliczności sprawiły, że wielka uczona, choć przyjęła ten honor, nie mogła go osobiście odebrać. Dzisiaj mogliśmy go wręczyć jej wnuczce, profesor fizyki.
To przekazanie dyplomu, myślę, że było największym hołdem, jaki możemy złożyć dla wybitnej naukowczyni, której cały czas wciąż wiele zawdzięczamy. Maria Skłodowska-Curie była ważna dla wszystkich kobiet, jest nadal ikoną. Uważała, że jeżeli pracę może wykonywać jakąś mężczyzna, to równie dobrze może ją wykonywać kobieta, ponieważ liczą się zdolności, talent i ta iskierka, która pochodzi od matki natury lub Boga, jak kto woli.
Je crois que le souvenir de Marie Curie est toujours important pour stimuler les femmes et leur dire la science n'est pas réservée à ces messieurs.
Jest to okazja do przypomnienia po raz kolejny, jak ważną postacią była Marie Curie Skłodowska oraz do tego, by stymulować młode dziewczyny do tego, aby za jej przykładem idąc także inspirowały się życiem Marii Curie.
Ça, je crois que ça m'arrive encore d'intervenir dans des écoles et lycées pour la science en général, l'idée que c'était essentiel pour l'humanité.
Ja nieustannie powtarzam w szkołach, jak ważne było dla niej to, by nauka służyła ludzkości.
Merci.
Mam takie poczucie, jakby zamknął się pewien czas, w którym rozpoczynaliśmy działalność uniwersytetu, gdzie docenialiśmy jako społeczność akademicka kobiety uczone. I dzisiaj to tak wybrzmiało bardzo ładnie w auli Lubrańskiego, właśnie ten szacunek dla kobiet uprawiających naukę, a też i możliwości, jakie mają dziewczyny, kobiety uczone.